Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Roadcrafta. Dzisiaj będziemy sobie ogarniać te ładunki zagubione. Zapomniałem sobie misji zaznaczyć. Która to była? To jest chyba ta. <clears throat> Bo to nie wiem co to. Aha, to są te, dobra. To już wiem co to, ale to jest ta. Tak czy siak. Więc pierwsze co to sobie oczyścimy tę strefę z tych kontenerów. Tylko gdzie ja mam je wrzucić? Zwróć zaginione ładunki i uprzątnij, ale gdzie? To jest jakieś coś, gdzie mam to konkretnie kłaść, czy ogólnie? Bo tak no niewiele gra mi mówi. Którym się robiło? R. Bo nie wiem, gdzie mam to położyć. Gra mi tego nie powiedziała. <clears throat> Chyba ogólnie tu po prostu. No dobra. Czemu nie mogę niżej? Okej. Wiecie, nie chce mi się tego po prostu podnosić i tak biorę to, przesuwam byle jak. Bo i tak to nam w piątą stronę. My aby to musimy przesunąć. W sumie nie wiem nawet po co, ale no skoro mamy uprzątnąć, no to trzeba zrobić, nie? Bo tutaj żadnego przejazdu, niczego chyba nie będzie wadzić. Tak mi się wydaje. Jeżeli tak, no to po prostu się jeszcze raz uprzątnie i tyle, no. Bo tak to nie wiem w sumie, czy to do czegoś by tu przeszkadzało w ogóle? A te dwa to co to są za kontenery? One chyba nie są, dobra. One nie muszą być. <clears throat> Dobra, teraz ten. Nie, nie jest tu źle. Dobra. <clears throat> I zostało nam ostatnie.
Elegancko się fajnie obraca. Ale fajnie, że możemy dźwigami posterować. Mega mi się to podoba w tej grze. Bo w SnowRunnerze tego nie mieliśmy, a brakuje mi takich rzeczy właśnie. Takich smaczków czy czegoś w SnowRunnerze. Przydałoby się. Bo bardzo by to fajnie grę urozmaiciło. No. Dobra, to to mamy. Pierwszą część. No i teraz druga, mniej przyjemna, czyli wycinanie drzew. Tak? Czy wystarczy, że... Chwila, bo teraz nie jestem pewien. Zwróć zaginione ładunki, to tak, ale czy tu nie było coś z wycinaniem drzew? No właśnie, oczyść strefę z obiektu. Więc jak widzicie i tak muszę wziąć tutaj naszą wycinarkę całą. Nie to, chwila. 4. Do drewna. Ciebie. Gdzie ty jesteś? Gdzie to się chce przyzwać? A tam. Nie wiem, czy będzie trzeba wycinać te... Jak to się mówi, wiecie. Te. Zapomniałem nazwy. Pinki, korzenie, ale to się okaże dopiero. Będzie tu na pewno dużo wycinania, to jestem pewien. Ale to jest przyjemna robota, takie wycinanie lasku, nie? To nie jest tam nic takiego upierdliwego, że tak powiem. Tu w ogóle kamienie, wszystko. Oj, coś tu się zbugowało. <clears throat> Ale ciężkie drzewo. Ej, widzicie? To nie mogę, kurde, go podnieść w ogóle. Co jest? Zacięła mi się maszyna i nie mogłem w ogóle podnieść. Nie wiedzieć czemu. No tu już chyba nie będzie tego problemu. Nie wiem, czy to drzewo mi się tu teraz przyda na razie na coś, czy gdzieś jest most do zrobienia, nie pamiętam. Na pewno gdzieś jest, ale gdzie to nie wiem na razie. A tego mam nie wycinać? No dobra. Skoro gra tak mówi.
Pytanie, czy tu chodzi o samo wycięcie drzew, czy też o, jak to się mówi, usunięcie ich. Bo tego nie wiem. Co tu się stało z tym drzewem? Ej! Co jest? Co tu się stanęło przed chwilą? Co to drzewo zrobiło? Ja nie wiem, co tu się działo. No patrzcie, co tu się dzieje, ja nie wiem. To dziwne aż. Przerażające, co się z tym drzewem dzieje. O. Jak to się mówi, opętało je. Nie wiem, takich sytuacji to ja tu jeszcze nie miałem. Żebym z opętanymi drzewami musiał walczyć. No dobra, kolejna sprawa. No ja nie wiem, ej, to drzewo jest jakieś pobugowane i to mocno. Ja nie wiem, co on robi. Co to drzewo tu robi, to ja nie wiem. Bardzo dziwne. A, tam też, ale dobra, to na razie to. Dobra, tutaj mamy i teraz to. Jest tych drzew tutaj, nie? Całkiem sporo. A jeszcze żeśmy wszystkich nie wycięli, dopiero może z połowę. Tylko niektóre się jakoś dziwnie bugują i mi kładą maszynę na ziemię. Nie wiem, czy to to, że są ciężkie, czy co? Nie wiem do końca, o co tu chodzi. Kurde, ale te pinki będą chyba jednak zawadzać. Trzeba będzie je chyba wyciąć. No nie wiem, zobaczymy. Jak coś się je wytnie po prostu i tyle. <clears throat> Dobra, mamy to. I teraz to też. Ups, uwaliłem drzewo. No bywa i tak. To zrobisz. Ale fajnie, że nawet jak drzewo przesuwa, to się te kora zdziera. Bardzo fajnie to wygląda. W farmingu chyba aż tak dokładnie to tego nie ma, mi się wydaje. Nie, bo się wywróci jeszcze. Dopiero by było. Dobra, zobaczymy. Okej, to tu mamy i jeszcze ja muszę przetworzyć, tak? Dobra.
Ile nam jeszcze tych drzew zostało? Na pewno minimum jedno. Nie, jeszcze ze trzy. O panie, sporo tego. Całkiem sporo tych drzew. Nie ma co. Aha. Czyli ty nie jesteś w stanie popsuć tych pinków, trochę szkoda. No ale to się spodziewałem tego akurat. Raczej tam nam to wiele nie przeszkodzi, ale... Okej, i jeszcze tam. Chyba to jest ostatnie z tego, co widzę. Pytanie, ja tu będę musiał to drzewo zbierać i te pinki też usuwać? Bo tego nie jestem pewien. Czy tylko mam tu powycinać? Nie, chyba tylko to. Dobra. Jej, 14. poziom mamy, widzowie, w końcu.
Now that you've removed the trees from outside the barge, we can get to the cargo. Let's deliver the cargo with repair materials to the concrete plant as soon as possible. After that, we need to get another production cluster rolling. That involves delivering cargo with resources to the production facilities and clearing the driveway next to it. You'll also need some steel beams to repair the nearby power lines so that we have a stable power supply. This last thing isn't essential, but if you're game to speed things up a bit, you could restock the supplies at the sawmill, then plan a route for processed commodities to the production facilities.
Czy mi się tylko wydaje, czy ona nam walnęła właśnie ze 4 misje? No, co najmniej 4 misje. Ojej. O panie, co tu jeszcze? Tu jeszcze belki, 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 jeszcze raz belki. No nie wierzę, no. <clears throat> Dobra, na razie może to zróbmy. Byłoby dobrze. Tylko teraz się zastanawiam, czy ja mam tu kurde mula wzywać, czy lepiej ten transporter, kurde, no nie wiem. Nic mi tu nie pasuje, tak szczerze. Wezwijmy mula w razie co. Zixa. Chwila, gdzie to jest? Tu. Jak to za mało miejsca? A mało masz, kurde, miejsca wokół? No nie wierzę. Dobra, na razie dawaj tego mula. I spróbujmy jechać. <clears throat> Gdzie to jest? To gdzieś tam było. He. Ciekawe, jak ja mam to zrobić. Ty, bo ty mi zjedziesz. Gdzie jest ta misja? Tu. Śledź. Trzeba ją śledzić, bo no nie da rady. Oj, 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 wiecie co, nie wiem, czy nie trzeba będzie tutaj tego dużego zawołać. Dźwigu. Zaraz zobaczymy, ale tak mi się wydaje. No co, nie jedziesz? Jedź. No, dawaj. Czy ja dobrze jadę? Chyba. Nie widzę wiele. Nie, nie, nie dobrze. Trzeba wyrwać to drzewo. O właśnie, tak. Porozrywać wszystkie drzewa, żebyśmy mieli przejazdy. Bo tu widzę, przejechać nie idzie. Skoro nie idzie przejechać, my się przebijemy. A co? Nie będziemy się cackać. Dobra, tutaj. Teraz gdzieś tutaj. Objechać. Mamy 60 tysięcy, więc to jest już trochę kaski. Odblokowały nam się na pewno nowe pojazdy, to jestem pewien, jakieś. Nie wiem jakie, ale coś na pewno. Gdzie to jest ten boks? Gdzie to jest ta skrzynia? Ja już to przejechałem? Ej, przejechałem. O kurde. Dobra, wsteczny, wsteczny, full wsteczny cały czas. Jeszcze, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, cofaj. Ładnie, tak. Tak, tak, tak. Kurde, no czemu on tak zjeżdża, no? Zaraz mi się wywróci jeszcze. Do przodu i do tyłu. Jednak przodem trzeba podjechać. Bo mi nie sięgnie. Paskudnie tu jest, bo tu jest jakieś takie drzewa, dziury, błoto. Wszystko dosłownie po trochu. Dobra, mam nadzieję, że się uda. Rozłóżmy tutaj stopy w razie czego, żeby nam go nie porwało. No, sięga, to najważniejsze. Oj, ale to ciężkie. O kurde. Jest ciężkawe. Prigl. No cóż. Nie naszej to głowy sprawa. My jesteśmy tylko dostarczycielami. Jak coś powiemy, że to nie przez nas, że to przez to, że do wody wpadło. Żeby nie było. Dobra, nie tak, jeszcze raz.
Kurde, czy ty możesz się chociaż raz ułożyć? Aha, nie ułożyć się, no to nie. Łaski bez. To ja cię zapnę, tak? I co z tego? I teraz tylko do tyłu. Ten ładunek po prostu chcę przewieźć tam bliżej. Bo już nawet nie mówię, że chcę z nim gdzieś jechać, ale przewieźć bliżej co najmniej. Bo nawet nie pamiętam dokładnie, gdzie on ma iść. Muszę dopiero zobaczyć na mapie. 300 metrów, a to nie, to może da się przewieźć bez większych kłopotów. Tylko muszę tam wpierw jakoś dojechać. A tu nie tak prosto przejechać, bo ja nawet nie wiem, gdzie tu jest trasa. Jakakolwiek. Tak trochę przez lasy jeździmy, nie? Na ślepo. Okej, gdzieś jesteśmy. Obok tego naszego pojazdu. Tam trzeba chyba jechać, czy... Nie, 190, to chyba w tamtą stronę. <clears throat> Tylko czy ja tam gdzieś podjadę potem? Bo tam chyba było średnio właśnie z tym przejazdem, ale nie pamiętam. Co tam jest? Pinek. Wiadomo. Korzeń wystający i... Kurde, pinek, korzeń. Zawsze mi się to myli. Prosto. Chyba prosto. O ile się da tyle przejechać, bo to jest dobre pytanie. Czy tu się w ogóle przejedzie? No nie wierzę, no. Prędzej drzewo wywrócę niż przejadę. Dawaj. Kamień! No i tyle by było z naszego przejazdu. Ach, przecież kurde, wiecie co? Męcząca robota. Nie ma co. To jest męcząca robota. Tak czy siak. I tak widzę, że trzeba tu przyjechać tym. Ciebie na razie wywalę wywalonym mulu. Chcę ciebie. Poproszę transportowca, ale dźwig. Nie ten dźwig, tylko ten dźwig. Niech sobie tu przyjedzie ładnie. Dziękuję. I jeszcze sobie przyzwiemy zaraz Zixa. Nie wiem, w czym on będzie. <clears throat> To jest pytanie. O, był. No jak za mało miejsca? To co ja mam? Gdzie ja mam tym stanąć według ciebie, gro? Przecież tu jest tyle miejsca, że kurde, tu by się w 10 rozłożył. No właśnie, o, masz. I co nie ma miejsca? Co nie ma? Widzisz.
Czy on się postawił na pinku? Serio? No dobra. Jak już tak stoisz, to ja już sobie tam podjadę. <clears throat> Jakoś. No dawaj, wyrwij ten korzeń. Dajesz. Pokaż siłę. O właśnie, pięknie. Ten korzeń też wyrwij. Dawaj. No. Tu się rozłóżmy i spróbujmy tym Zixem jeszcze raz. Żeby się jakoś nim obrócić i podjechać. Byłoby dobrze. Bo on póki co ledwo jechać może. Korzeń, tak jak mówiłem. No jest tu tych korzeni, nie? Jest trochę, jest. Tylko jak tam się ustawić, to nie wiem. Chyba będziemy myśleć w kolejnym odcinku, wiecie? Albo ja sobie tam stanę już poza odcinkiem. A to będziemy kontynuować w przyszłym, bo tu są, widzę, większe kombinacje niż myślałem. Także dzięki, że byliście. Zostawcie suba, lajka, bo to bardzo motywuje. No i będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. <clears throat> Także trzymajcie się i cześć.